Nie zapowiadała się najlepiej. Tak się licznie zgromadziliśmy, że jesteśmy, że tę drogę nie tylko fizycznie, ale też duchowo przeszliśmy, bo jak mówiłem na kazaniu, wszyscy w koronach jesteśmy i tak naprawdę trzej królowie, którzy złożyli pokłon Panu Jezusowi i ofiarowali swoje dary, reprezentowali nas. Wiemy, dokąd zmierzamy, wiemy, komu się kłaniamy w naszym życiu, przed kim klękamy. Kto jest tym, który jest prawdą. To odkryli królowie, poprowadzili nas, a my dalej w naszej drodze wiary zmierzamy. I bardzo, kochani, dziękuję Wam za ten piękny orszak, żeśmy razem wyznali wiarę przed tymi, którzy na nas patrzyli z okien. Bardzo się cieszę, że jest sporo dzieci, rodzin z dziećmi, że razem możemy cieszyć się tą uroczystością. Bardzo chciałbym podziękować za udział w tej uroczystości, w tym orszaku Powiatowemu Centrum Kształcenia Zawodowego i Ustawicznego. Tu jest pani Justyna Piotrowska, pani Jolanta Wacławska wraz z młodzieżą wojskową. To ci, którzy kiedyś będą strzegli nas, naszej ojczyzny, więc są tutaj po bokach, rozdawali korony, interesowali się nami, więc młodzieży wojskowej dziękujemy bardzo za obecność i asystę. Tak samo jak dziękujemy służbie medycznej, która czuwała. Nie wiem, czy ta karetka to była do nas, czy nie do nas, ale dwa razy było słychać, więc mogliśmy się czuć na pewno bezpiecznie. Bardzo dziękuję za udzielenie samochodu, nagłośnienia. Dziękuję bardzo, bardzo naszej wałeckiej policji za obstawienie tej uroczystości, tego orszaku. Naprawdę czujemy się bezpieczni z naszymi policjantami. Dziękuję tym, którzy w sposób techniczny przygotowywali całą uroczystość, wystrój, przygotowanie strojów. Tamten dom w środku, że tak powiem, jest cały zajęty różnymi jeszcze rzeczywistościami, więc bardzo się cieszę, że są osoby chętne i pomocne, by przygotować całe to przedsięwzięcie. Są grupy młodzieżowe, są dzieci, które zaangażowały się, by być i strażą, i aniołami, i dorośli też są oczywiście, i tymi, którzy niosą gwiazdę i flagi, więc bardzo, bardzo się cieszę i dziękuję Za to zaangażowanie. Bardzo, bardzo dziękuję Świętej Rodzinie. Powiem tak, rola życia dzisiaj Pana Jezusa dzisiaj reprezentował Leon. Pokażcie Leonka. Jest Leonek. Brawo. Jeszcze sobie nie zdaje sprawy, a już ma karierę aktorską, nie? Także cieszymy się, że jest Leonek z rodzicami swoimi. Mamy trzech króli, którzy reprezentują trzy nasze parafie i są z domowego kościoła. W ogóle tworzymy całą społeczność i międzyparafialną, i wałecką, więc cieszę się, że ta uroczystość łączy. Jest z nami ksiądz proboszcz Antoni z Mikołaja. Tutaj też się cieszę, że razem mogliśmy w tym orszaku iść. Też właśnie patrząc, ciesząc się waszą radością, tym, jak śpiewacie, jak się cieszycie, jak razem idziemy. Bardzo wszystkim, kochani, dziękuję za udział w tym orszaku. Zapraszamy na pewno za rok, a te korony sobie w domu zostawcie i postawcie, by pamiętać, dokąd zmierzacie, za kim zmierzacie i przed kim klękacie. Nie? To jest jasny znak. On w domu niech pozostanie jako taki wyraz też naszej wspólnej wiary. Na pewno wielu było dobroczyńców, którzy złożyli ofiary, aby ten orszak mógł się odbyć. Nie będę dziękował indywidualnie, bo do końca jeszcze coś się działo, a nie chcę nikogo pominąć, więc wszystkim, którzy w ten sposób też zaangażowali się w przeprowadzenie i organizację tego orszaku, chcę złożyć gorące podziękowanie. W intencji wszystkich, którzy zaangażowali się, czy technicznie, czy organizacyjnie, czy też finansowo, czy zabezpieczając nasz orszak, będzie odprawiona msza święta 2 lutego o godzinie 8 i na nią zapraszamy wszystkich, nie tylko tych, którzy się włączyli w to w taki sposób aktywny, ale was wszystkich, którzy też przeszliście kawał drogi. Na koniec bardzo chcę podziękować, chodźmy tutaj, Pani Gosiu, jest, ucieka, chowa się. Powiem tak, to jest ta osoba, która właściwie wszystkim zawiadywała i wszystko przygotowała. Pani Gosia Sierpińska wszystko tu zrobiła.
To jest mózg całej operacji. Nie tylko, że ma tutaj tubę i krzyczy do nas przed wyjściem i w trakcie, ale wie, co robi przede wszystkim, jak to ma być zorganizowane. Więc bardzo dziękujemy za całą organizację. To naprawdę w imieniu parafii pani Gosia wszystko we współpracy i w porozumieniu z wieloma, wieloma osobami przygotowała to. Na tej głowie to miała. Na tej głowie. Więc dziękujemy bardzo pani Gosi też. Kochani, dobrego świętowania też. A, to brawa jeszcze dobrze. Dziękujemy za wspólny orszak, wspólne świętowanie i życzymy dalszego świętowania, radości, Bożego prowadzenia też i cieszenia się tym dniem jeszcze w waszych rodzinach. Przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Błogosławmy Panu.
Bogu niech będą dzięki.
Bóg się rodzi, w oslu kleje, Pan niebiosów obnażony. Ogień w niebie, blask ciemnieje, na granice nieskończony. Spalony, okryty chwałą, śmiertelny Bóg nad wiekami, a Słowo ciałem się stało i mieszkało między nami.
O, tu twarz, o,
Dla dzieci i młodzieży coś dobrego tutaj jest z przodu, więc zapraszamy też.